Cześć widzowie, z tej strony Mati Gaming, zapraszam was już na 146, 147 odcinek z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać mapę NYS 3 Geodesic, dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym już 147 odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer. Bo idziemy po 1500 subskrypcji, dokładnie tak. No i chcecie widzowie, właśnie już 148 odcinek z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer, żeby przechodzić już czwartą mapę, właśnie już NYS 4, dokładnie tak. No to myślę, że dwie łapki w górę pod tym 147 odcinkiem z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer. No i macie 148 odcinek na moim kanale z tej serii. Dokładnie tak. Mam nadzieję, widzowie, się wam takie przywitanie podoba. Z tym mówię, że odcinek zamiast spotkanie. Dokładnie tak, jest szybko i zwięźle. To rozpoczynamy już rozpoczynamy właśnie ten nasz 147 odcinek z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer i życzę miłego oglądania. No to zaczynamy, moi drodzy. Zaczynamy, moi drodzy, testy. Idziemy do góry, wyszliśmy z windy.
This next test involves the Aperture Science Aerial Safety.
Neo NYS 3 Geodesic.
It was part of an initiative to investigate how well test subjects could solve problems when they were catapulted into space.
Dobra. Okej, zaczynamy. Wieżyczki już są zabite.
Results were highly informative.
Dobra.
They could not. Good luck.
Okej. Wieżyczki ginęły. Koniec ginąć. Dobra. Tu mamy jakieś przejście? No mamy jakieś przejście. O no. Dobra, wieżyczki. Co się stało?
Dobra. Okej. Dobra, musimy spaść tu. Tak jak myślałem. Dobra. Cyk. Okej, siup. Teraz tu. I teraz tutaj. Dokładnie tak, o to właśnie chodziło. Wieżyczki zginą. Myślałem. Dobra, zginęły wieżyczki. Spadły nam. Dobra. Muszę tak zrobić. Dobra. Może zginiemy, czy nie? Zobaczymy. Okej. O to właśnie chodziło? Chyba tak. Zobaczmy. To otwarło przejście, ale czy to jest to, co myślimy? Otwarło nam to kratki, ale... Co mamy dalej zrobić? Właśnie się zastanawiam. Ja już wiem, o co to chodzi. Trzeba po prostu zrobić tak, żeby mieć kostkę, nie? Która będzie aktywowała przycisk. No, mamy pomysł, widzicie? Trzeba dobrze myśleć. Chyba dobrze, nie? Mam pomysł już na ten test. Mhm. Dokładnie tak, o to tu chodzi. Dobra. Okej. Teraz co dalej? Nie zginąć.
Okej. Dobra, teraz do góry. Okej. Teraz do góry. Mamy to. Pomyślę, co mam tu zrobić. Ja się już domyślam.
Look at you, sailing through the air majestically, like an eagle, piloting a blimp.
O to chodziło? Chyba tak. Dobra, lecimy kolejny raz katapultą.
There you are. There you are.
Dobra, wieżyczka zniszczona. Muszę dobrze trafić. Mhm. Raczej zginiemy w ten sposób. Wiedziałem. Od nowa. Lecimy do góry. Siup.
Who's there? Please put me down.
Dobra, lepiej to zapisać i nie zginąć, bo to nie jest dobry pomysł. Po pierwsze, To jeszcze raz musimy do góry chyba lecieć. Tak mi się wydaje co najmniej. Tą kostkę odebrać. Mhm, do góry, dobra, lecimy. Cyk. Ciach. Teraz jeszcze raz do góry. Ciach. Dobra. Okej. Dobra. Jeszcze raz skaczemy. Siup. Dobra. Udało się, elegancko. Mamy naszą kostkę, którą właśnie chciałem. Dobra. Spadamy w dół. Dobra. Kostka by się przydała. Się domyślam, o co tu może chodzić. Dobra. Zobaczymy, czy to sobie myślę. Mam nadzieję. Dobra.
Już wiem, tu trzeba. Dobra. Okej. Oj! Zginąłem. Wiedziałem, że tak się to skończy. Dobra. <laughs> Do góry muszę spaść. Znaczy w dół. Dobra. Dobra. Musimy wlecieć tu. Elegancko. Mamy kostkę, fajnie. Co dalej? Co mamy dalej tu zrobić? Musimy pomyśleć, bo nie jest takie proste. Czy kostkę musimy zrzucić?
Ja mam pomysł, muszę tę kostkę albo sprowadzić. Już mam pomysł, wiecie jaki? Nie wiem, czy on jest dobry, czy nie, ale według mnie o to tu chodzi. Jakby... No nie. Ała. Dobra. Lecimy tutaj. Domyślam, o co tu chodzi. Ja nawet już wiem, o co tu chodzi, więc... Dobra. Dokładnie o to chodziło. Tak jak myślałem. Kostka poleci tu. I... Dobra, i teraz mogę spokojnie przejść tu. Okej. Dobra. Okej, czy to co ja myślę? Chyba tak. Dobra, lecimy.
You just keep testing and testing, with perfect results and no consequences.
No także moi drodzy, to koniec tej mapy. Trzeciej właśnie, Geodesic NYS 3. Przechodzimy do czwartej mapy, NYS 4. To już tak nazywać? Zaraz wam powiem.
This next test is so outside the box, I can't, I mean won't even tell you what you're looking.
NYS 4 Alga. Także moi drodzy, to koniec tego już właśnie 147 odcinka z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer, gdzie gra się mapę o nazwie NYS 3, właśnie Geodesic. Bardzo fajna mapa, ciekawa była, bardzo mi się podobała, dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym 148 odcinku z gry Portal 2 serii Custom Maps Singleplayer, gdzie przechodzić już mapę NYS 4, czy ostatnią mapę właśnie serii NYS, Alagamante, tak się ona nazywa, dokładnie tak. I trzymajcie się ciepło i pa pa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your